Mercatto del Pellet in Polonia, tym razem w Arezzo we Włoszech na targach Italia Legno. Zapraszamy na nasze stoisko. Jesteśmy tu razem z naszymi partnerami, producentami peletu, którzy za pośrednictwem magazynu Biomasa wystawiają się na tych targach. Targi jak zwykle zaskoczyły nas bardzo pozytywnie ilością osób, ilością wystawców. Jest to poziom zdecydowanie zadowalający i wszyscy, którzy mieli obawy przed tym, czy warto tu przyjechać i nie przyjechali, niech bardzo tego żałują, bo był to poważny błąd z ich strony. Specjalnie z okazji targów wydaliśmy Mercatto del Pellet in Polonia, gazetę po włosku, która cieszy się jak zwykle ogromnym zainteresowaniem. Opisujemy w niej polską branżę peletu, a także prezentujemy polskich producentów. Dodatkowym i w zasadzie nowym produktem jest mapa producentów peletu z Polski, na której również można znaleźć adresy polskich producentów, a także zlokalizować ich na mapie.